Radio Nadzieja zaprasza na tegoroczne rekolekcje adwentowe. W tajemnicę świąt Bożego Narodzenia wprowadzi nas ksiądz dr Zbigniew Skuza. Rekolekcje na antenie Radia Nadzieja 20, 21 i 22 grudnia. Odcinki archiwalne na www.radionadzieja.pl. Niech Chrystus narodzi się w naszych sercach. Zapraszamy.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przed mikrofonem Radia Nadzieja ksiądz Zbigniew Skuza. Witam Państwa bardzo serdecznie w tym trzecim dniu naszych rekolekcji adwentowych, przygotowujących nas na święta Bożego Narodzenia. W tym naszym trzecim i ostatnim spotkaniu chciałbym, abyśmy zastanowili się wspólnie nad następującym tematem. Jakie są nasze postawy wobec Bożego Narodzenia? Co dalej z Bożym Narodzeniem w naszym życiu? Drodzy Państwo, jest takie ryzyko, zresztą nie tylko z tymi świętami, ale w ogóle, że nawet bardzo piękne, wielkie rzeczy po prostu są, później przemijają, święta też się kończą. I pytanie jest, co dalej? Co z tego zostaje w nas? Pierwsze, myślę, bardzo ważne pytanie, które musimy sobie postawić, to pytanie, czy przeżywamy Boże Narodzenie jako Boże Narodzenie. Bo mam wrażenie, że w naszym współczesnym świecie Boże Narodzenie jest tak przeżywane, jakby to były imieniny, tylko brakuje na nich solenizanta. Kilka przykładów. Kilka lat temu Poczta Brytyjska wydała serię znaczków, na których są renifery, bałwanki, śnieg, śnieżynki, tego typu rzeczy, ale świętej rodziny tam nie uświadczysz. Ani Pana Jezusa, ani świętego Józefa, ani Matki Bożej. Słyszeliśmy w ostatnim czasie, była na ten temat też dyskusja, propozycja, aby w ogóle wyrugować z języka słowo Boże Narodzenie i zastąpić je innym słowem. Sam widziałem kilka lat temu kalendarz, w którym zamiast słowa Christmas w języku angielskim, Boże Narodzenie, było słowo Festival of Winter, święto zimy. Bardzo często, nawet kiedy składamy sobie życzenia, mówimy wesołych świąt, wesołej gwiazdki, przyjemnej atmosfery rodzinnej i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest dobre, to wszystko jest potrzebne również, ale nie możemy zatracić istoty tych świąt. A istotą tych świąt jest przyjście Chrystusa pośród nas. Przyjście Boga, który stał się człowiekiem i przynosi nam zbawienie. Drodzy Państwo, i to wszystko skłania nas do refleksji, abyśmy zastanowili się, jakie jest nasze przyjęcie Bożego Narodzenia. I my te postawy widzimy w Ewangeliach, widzimy w tych opowiadaniach, które będą nam towarzyszyły w tych dniach. W Ewangelii według świętego Jana, w prologu, o którym mówiliśmy wczoraj, czytamy takie bardzo ważne sformułowanie o tym, że Słowo przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim jednak tym, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w Jego imię, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. Zobaczmy, jak ewangelista Jan bardzo pięknie i bardzo wyraźnie pokazuje nam dwie postawy. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Czyli wobec Słowa Bożego, które stało się człowiekiem, wobec Jezusa Chrystusa, Boga wcielonego, który przychodzi do nas, może być z naszej strony postawa przyjęcia, adoracji, wiary, ale może też być postawa obojętności, czy wręcz odrzucenia. I tutaj również, podobnie jak w poprzednich dniach, odwołam się do jednej ze współczesnych, przepięknych polskich kolęd, w której śpiewamy między innymi te słowa: Nie było miejsca dla Ciebie w Betlejem w żadnej gospodzie. I narodziłeś się, Jezu, w zimnie, ubóstwie i chłodzie. A dzisiaj czemu wśród ludzi tyle łez, jęków, katuszy, bo nie ma miejsca dla Ciebie w niejednej człowieczej duszy. Kochani, stajemy wobec wyboru, w jaki sposób przeżyjemy te święta, co będzie ich treścią, jaka będzie nasza postawa. I my te postawy widzimy w samych Ewangeliach Bożego Narodzenia. Najpierw zwróćmy uwagę na postawę wiary.
Maryja, która całkowicie, w sposób całkowicie posłuszny przyjmuje Boże Słowo i wypowiada te słynne słowa: oto ja, służebnica Pańska. W języku greckim czytamy idu he dule Kiriu, to znaczy dosłownie oto ja, niewolnica Pańska. Być może to źle brzmi, może tak nam się to wydaje dziwne, ale tam taki termin jest użyty. He dule, to znaczy niewolnica. W jakim sensie Maryja mówi o tym? W takim, że ona się całkowicie oddaje Panu Bogu do dyspozycji. To jest jej całkowite zaufanie Bogu. Niech mi się stanie według słowa Twego. Maryja, która posługiwała się językiem aramejskim, w tym momencie wypowiedziała słowo Amen, bo takie słowo tam wybrzmiało. Jej całkowita postawa zawierzenia. Taką postawę zawierzenia i wiary widzimy również w postawie świętego Józefa, człowieka wielkiego milczenia. 8 grudnia zakończyliśmy rok świętego Józefa. Cały ubiegły rok medytowaliśmy nad tą niezwykłą postacią, ale oczywiście wraz z zakończonym rokiem świętego Józefa jego katecheza dla nas, możemy tak powiedzieć, się nie kończy. Drodzy Państwo, Józef ciągle do nas przemawia swoją wielką wiarą, swoim całkowitym zaufaniem, swoim zawierzeniem, swoim milczeniem, miłością, w której nie ma słów, w której nie ma pustych deklaracji, ale jest konkretny gest. Józefie, weź, Józef bierze, Józefie wstań, Józef wstaje, Józefie wróć, Józef wraca. Wobec Jezusa Józef przyjmuje postawę całkowitego zawierzenia. Ufa Mu, ufa Bogu, który ma dla niego taki niezwykły plan, którego Józef z całą pewnością sam by nikt nie wymyślił, ale który przyjmuje od Boga z ufnością. Taką postawę adoracji widzimy również w postawie pasterzy. Niezwykle piękna jest ta scena z Ewangelii według świętego Łukasza, w której widzimy pasterzy, którzy przychodzą do nowonarodzonego dzieciątka i oddają mu pokłon. Pasterze, którzy są pierwszymi, którzy mu ten pokłon oddają. Pamiętajmy o tym, że pasterze w Izraelu to była kategoria ludzi, którymi często pogardzano. To byli ludzie, których się czasami wyśmiewano. Prowadzili niełatwe życie.
Odór, który też od nich się często wydobywał poprzez to, że byli w ciągłym kontakcie ze zwierzętami, też dla wielu był przedmiotem kpin i drwin. Kto przychodzi do Jezusa i w sposób taki, byśmy powiedzieli, bezpretensjonalny, bardzo prosty, ale jakże autentyczny, uznaje Go. To są właśnie pasterze. Ale tę postawę wiary widzimy również w postawie mędrców, którzy przychodzą do Jezusa. W drugim rozdziale Ewangelii według świętego Mateusza czytamy te piękne słowa, że weszli do domu, zobaczyli dziecię z matką jego, Maryją, upadli na twarz i oddali mu pokłon. Drodzy Państwo, zobaczmy, jak pięknie opisana jest postawa mędrców wobec Jezusa. Weszli do domu, zobaczyli dziecię z matką, upadli na twarz i oddali mu pokłon. Ojciec Święty Benedykt XVI podczas Światowych Dni Młodzieży w Kolonii 20 sierpnia 2005 roku wygłosił przepiękną homilię na temat mędrców. Chciałbym zacytować fragment tej wypowiedzi. Pisze tak. Zewnętrzna droga tych ludzi dobiegła końca, byli u celu. W tym jednak miejscu zaczyna się dla nich nowa droga, pielgrzymka wewnętrzna, która odmienia całe ich życie. Ponieważ niewątpliwie inaczej wyobrażali sobie tego nowonarodzonego króla. Teraz jednak pochylają się nad dzieckiem biednych ludzi. Nowy król, któremu oddali pokłon, odbiegał bardzo od ich oczekiwań. Dlatego musieli się nauczyć, że Bóg jest inny od tego, jak go sobie zwykle wyobrażamy. Tu zaczęła się ich droga wewnętrzna. Zaczęła się w tej samej chwili, gdy oddali pokłon temu dziecięciu i rozpoznali w nim obiecanego króla. Bardzo piękna refleksja, która podkreśla wiarę tych ludzi. Również taką wiarą wobec Jezusa wykazuje się Symeon, który przyjmuje go na progach świątyni. A więc mamy postawę wiary, mamy przesłanie ogromnego zaufania. Kiedy Maryja spotyka Elżbietę, Elżbieta powie do niej: błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane ci od Pana. Wobec Jezusa jest przede wszystkim ta postawa wiary, zaufania, postawa całkowitego przyjęcia.
Drodzy Państwo, wobec Jezusa jest postawa, która uczy nas głębokiego wejścia w ludzkie życie. Życie, które domaga się też ciszy, kontemplacji. Mnie zawsze bardzo wzrusza postawa świętego Józefa, który jest i pozostaje człowiekiem milczenia. To jest niezwykłe, że na kartach Ewangelii spotykamy różnych ludzi. Często są to spotkania zupełnie przypadkowe i ci ludzie zostawiają nam jakieś słowa. Ewangeliści zanotowali chociażby słowa ślepca Bartymeusza, czy nawet jednego z łotrów na krzyżu. Wiele takich spotkań, które odbyły się tylko raz, można powiedzieć. Tymczasem Józef, który był tak blisko Jezusa i Maryi, pozostaje w tej głębokiej ciszy i kontemplacji. To jest wielka postawa wiary. Ewangelia uczy nas postawy też ogromnej wrażliwości. Maryja, która udaje się do Elżbiety. Czytamy w Ewangelii w scenie zwiastowania, że anioł mówi do Maryi: oto w szóstym miesiącu jest ta, którą wszyscy uważają za niepłodną. Mówi tutaj o świętej Elżbiecie. I dalej czytamy w Ewangelii, że Maryja udaje się z pośpiechem do Elżbiety i pozostaje u niej około 3 miesięcy. Łatwo policzyć. Maryja udała się do swojej starszej kuzynki, która oczekiwała na dziecko, bo miała świadomość, że będzie potrzebowała jej pomocy. Elżbieta oczekiwała na rozwiązanie, oczekiwała narodzin syna, którym będzie Jan Chrzciciel. Maryja to rozumie i sama, oczekując na dziecko, podejmuje trud bardzo trudnej, niebezpiecznej drogi, po to, żeby swojej starszej kuzynce po prostu po ludzku pomóc. Jakże wielka wrażliwość. Ta wrażliwość jest również w postawie Józefa, który w środku nocy ucieka do Egiptu, który podejmuje tak niebezpieczną drogę. Wobec Jezusa są te wielkie postawy miłości, wrażliwości, życzliwości i Boże Narodzenie, myślę, że pomaga nam odkrywać te postawy. Kochani uczestnicy tych rekolekcji, pamiętajmy o tych postawach również w naszych domach. Bardzo nam brakuje i bardzo potrzebujemy dzisiaj takich postaw właśnie. Postawy zasłuchania, postawy miłości, postawy wrażliwości. Zróbmy wszystko, aby te postawy były w naszym życiu jak najbardziej obecne. Ale te Ewangelie dzieciństwa i historia narodzenia Pana Jezusa są również dla nas pewnym ostrzeżeniem, dlatego że wobec Jezusa Jak powie Symeon, ujawniają się zamysły serc wielu. Wobec Jezusa widzimy też postawę cynizmu, niewrażliwości, niewiary, odrzucenia, braku miłości, czy nawet myśli, aby zabić Go. Bardzo znamienna jest sytuacja opisana w drugim rozdziale Ewangelii według świętego Mateusza, w której uczeni w piśmie mówią do mędrców, żeby udali się do Betlejem, bo tam jest nowonarodzony król żydowski. Pytanie, które sobie stawiamy, jest takie, dlaczego oni sami tam nie poszli? Jeżeli wiedzieli, jeżeli znali pisma, jeżeli byli, możemy tak powiedzieć, tacy mądrzy, to dlaczego sami tam nie poszli? Wiedzieli, a jednak pozostali obojętni. A Herod? Herod próbował zabić dzieciątko Jezus. Moi drodzy, kończąc te nasze rekolekcje, prośmy Boga o to, abyśmy w naszym życiu uczyli się z Bożego Narodzenia takiej postawy wielkiego szacunku dla ludzkiego życia, postawy wielkiego szacunku dla rodziny. Święta rodzina Jezus, Józef i Maryja to przykład rodziny, w której jest ogromna wrażliwość, w której jest pomoc, w której jest wzajemne zaufanie, w której jest wielka, ogromna miłość. Na obrazie świętego Józefa, który znajduje się w Kaliszu, w sanktuarium świętego Józefa w Kaliszu, tam jest obraz, który pokazuje świętą rodzinę i jest niezwykle piękny szczegół polegający na tym, że twarz Boga i twarz Józefa mają identyczne rysy. Autor chciał nam pokazać, że w życiu świętego Józefa, w życiu świętej rodziny możemy odnaleźć cechy Bożej miłości. Jeśli chcemy pokochać Boga, musimy najpierw pokochać drugiego człowieka. W taki sam sposób mówi do nas święty Jan w pierwszym liście. Jeżeli nie kochasz człowieka, którego widzisz, to jak możesz kochać Boga, którego nie widzisz? Drodzy Państwo, ta wielka uroczystość, to wielkie święto, które jest już tuż, tuż, niech nauczy nas tych najpiękniejszych, najlepszych ludzkich postaw. Wiary, miłości, zaufania. I prośmy Boga, aby w naszym życiu nigdy nie rozpanoszyły się inne postawy, bo nasze grzeszne serce zranione przez grzech jest zdolne również do tego, aby Boga odrzucić i też odrzucić drugiego człowieka. Kończąc tę rekolekcję, chciałbym zadedykować wszystkim uczestnikom wiersz księdza Jana Twardowskiego o Bożym Narodzeniu.
W tę noc, co nie wiedziała jeszcze, że jest święta, Bóg Wszechmogący stał się ludzkim dzieckiem z wyciągniętymi bezradnie rękami. I świat wcale się nie zawalił, ale zgarbiony uśmiechnął się i zaczął prostować. Życzę Wam wszystkim tego uśmiechu, tego prostowania się, tego odnalezienia tej prawdziwej Bożej radości, która niech objawia się w naszych postawach wiary wobec Boga i miłości wobec drugiego człowieka. Tego życzę Wam wszystkim na te święta i na całe życie. Niech Was wszystkich Bóg błogosławi. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Radio Nadzieja zaprasza na tegoroczne rekolekcje adwentowe. W tajemnicę świąt Bożego Narodzenia wprowadzi nas ksiądz dr Zbigniew Skuza. Rekolekcje na antenie Radia Nadzieja 20, 21 i 22 grudnia. Odcinki archiwalne na www.radionadzieja.pl. Niech Chrystus narodzi się w naszych sercach. Zapraszamy.